Cześć, cześć. Dzisiaj nietuzinkowo, jak zauważyliście w tytule. Dzisiaj zrobimy inne porównanie. Jak to jest przesiąść się z samochodu elektrycznego na samochód spalinowy. Jesteśmy w naszej ulubionej marce, czyli B M W. Jest to model pięćset czterdzieści diesel, czyli osiągami dość podobny do naszej Tesli Model Y Long Range. Kupiliśmy ten samochód w zasadzie w tym samym czasie jak Teslę, głównie na trasy. Myśleliśmy, że potrzebujemy samochodu na wakacje, na długie trasy, no ale jak wiecie z naszego kanału, głównie jeździmy Teslą. No i generalnie porównując ostatnie dwa lata, no bo prawie dwa lata już mamy Teslę, Teslą zrobiliśmy prawie czterdzieści pięć tysięcy kilometrów, a samochodem spalinowym sześć. Więc możemy się troszkę wypowiedzieć, jakie są różnice i takie odczucia osoby, która wraca do samochodu spalinowego, gdyż jeździmy nim rzadko, więc te, te różnice są bardzo widoczne. No i pierwsze takie spostrzeżenie to jest głośno. Jest dużo głośniej w samochodzie spalinowym.
Na początku myśleliśmy, że coś jest nie tak. Nie mogliśmy się przestawić w ogóle.
No ale słychać te wszystkie napędy, to jest X-Drive, czyli ma na cztery koła napęd, słychać to, słychać to. Yy, szum opon, no jest dużo gorzej wyciszony, mimo że to jest samochód w zasadzie prawie dwa razy droższy, fabrycznie nowy. Drugie spostrzeżenie. <clears throat> Wszyscy tak mówią, że dźwięk silnika, dźwięk silnika brakuje im i tak dalej. Tutaj jest samochód sześciocylindrowy, ma fajny ten dźwięk silnika, ale, ale on jest fajny tylko jak się ostro przyspiesza i się jedzie dość dynamicznie.
Ale męczący na, na dłuższą metę.
A tak normalnie, no to jest taki stacjonarny szum, buczenie.
Myślę, że jak teraz mielibyśmy jechać na trasę autem spalinowym tym, to bylibyśmy zmęczeni, nie? Po paru godzinach jazdy. A Teslą na przykład, no to już wspominaliśmy na różnych odcinkach, że robimy na przykład tysiąc kilometrów, dojeżdżamy do hotelu i nie jesteśmy jakoś bardzo wykończeni, nie mamy takiego charakterystycznego buczenia w uszach, jak kładziemy się spać, a tutaj faktycznie cały czas jest głośno.
No i myślimy, że głównie przyczynia się do tego właśnie ten dźwięk. Dźwięk, wibracje.
Tak. Jesteśmy w stanie elektrykiem być dłużej na trasie.
Tak, więcej godzin.
Więcej kilometrów jesteśmy w stanie zrobić z, z...
Kilometrów może nie, bo mamy przystanki na ładowanie, i, ale, ale Dłużej. Drugie spostrzeżenie. Osiągi. Generalnie te samochody mają na papierze bardzo podobne osiągi. Tu też jest poniżej pięciu sekund do setki, ale jednak ten cały napęd moim zdaniem jest bardzo przekombinowany. To jest mocny diesel, ale z miękką hybrydą. I ta skrzynia biegów, i ten napęd elektryczny, i to, i to wszystko yy, bardzo wolno działa. Naciśnięcie gazu, trzeba czekać, aż się coś dzieje.
Czas reakcji w przypadku Tesli jest znacznie szybszy.
No tak, jest natychmiastowy na wszystko, a tutaj wszystko jest jakby takie trochę opóźnione.
Na, na wszystko w zasadzie. Hmm.
A, a
Zawieszenie, a. Może zawieszenie teraz.
zawieszenie, zawieszenie. No tu plus dla Bemki na pewno. Tu nie mamy pneumatycznego zawieszenia, jest adaptacyjne, ale no jest dużo bardziej komfortowe. Wszystkie dziury, wszystko naprawdę dużo lepiej wybiera. Bardzo dobrze spasowany. Jeżeli chodzi o spasowanie, to myślę, że mniej więcej porównywalnie Tesla i B M K. Materiały też podobnie, chociaż B M K w środku bardziej mi się podoba.
Mhm.
To oświetlenie ambientowe super jest. No nie mamy najnowszej Tesli, gdzie też to jest, ale, ale ten minimalizm niby jest fajny w Tesli, ale, ale jednak, jednak my wolimy takie bardziej luksusowe wykończenie. No tutaj minusem na pewno jest ten piano black. Strasznie się to kurzy. No ale wiem, że można to okleić folią i wtedy chyba, chyba jest lepiej. Pewnie byśmy to zrobili, gdybyśmy więcej jeździli tym samochodem. No, kolejna bardzo duża przewaga samochodu elektrycznego, no to jest poruszanie się po mieście w korkach. Wiecie, elektrykiem już dawno byśmy przejechali po pasach dla autobusów, a tutaj niestety stoimy w tych korkach. Ja wiem, że to się ma zmienić i wykluczą samochody elektryczne z tych pasów dla autobusów.
Buspasów?
Tak, w przyszłym roku chyba.
Naprawdę? Dlaczego? Przecież to troszeczkę rozładowuje. Jest sporo tych elektryków.
No ale to, to miało być dla zachęty chyba. Mają to zabrać, może przedłużą na tą chwilę, nie wiadomo, no ale jest to super, super udogodnienie dla samochodów elektrycznych. No, spalinowym jeździ się po prostu du- dużo wolniej po mieście, ale przyjemnie, bo zawieszenie.
Hmm. Chociaż słychać to zawieszenie, ale Tesla jest sztywniejsza. Ona jak wpada w dziurę, to całą sobą, a tutaj każde koło mam wrażenie, że żyje swoim życiem.
Tak. Tutaj, no, no lep-, lepsze jest to rozwiązanie. Nie wiemy jak w nowym, w nowym Y, podobno jest lepiej, ale z kolei na trasach jest dużo gorzej, że to auto pływa i jest niepewne w zakrętach, gdzie nasze na trasie prowadzi się naprawdę super. No B M K też, no wiadomo. To, to nie jest S U V, to jest y, samochód y, kombi, znaczy
Active Touring w języku B M W.
jeżeli chodzi o użyteczność, też jest pakowny, ale wydaje mi się, że Tesla jednak bardziej.
Tesla chyba bardziej.
No i pewnie słyszycie teraz, jak, jak jest głośno. Trochę szybciej ruszyliśmy, ale, ale no jest głośno. Słychać te opony dużo bardziej niż w Tesli. No druga sprawa, że tutaj są opony te run flaty. To może też się przyczyniać. Może gdyby kupić jakieś opony takie dedykowane do elektryka, co wy na to? Mógłby to być dobry pomysł. O, i dźwięk, dźwięk migacza. O Jezus. Drażni. W Tesli jest taki przyjemny, tak już się przyzwyczailiśmy, a tutaj jednak takie bardziej klasyczne klikanie.
Mhm.
No i tak już
Jest zimny łokieć.
mm, przechodząc płynnie do rozwiązań wewnątrz samochodu, no to mamy tutaj też automatycznego CarPlaya. Tylko jest jeden problem. Za każdym razem jak wsiadamy do auta, wszystko się łączy tak samo bezprzewodowo jak w Tesli, ale na przykład muzyka nam się w ogóle nie odpala, mapa nam się nie odpala, Waze się odpala niby w tle, ale nie wyświetla na ekranie. Trzeba to wszystko przeklikiwać za każdym razem jak wsiadamy do samochodu. Yy, Tutaj jest to miękka hybryda, więc klimatyzacja ma podobne rozwiązania jak w elektryku. Również sobie z aplikacji możemy schłodzić samochód, w zimę ogrzać samochód, ale niestety działa to dużo, dużo, dużo wolniej i gorzej niż w Tesli.
Niż w przypadku Tesli. Mhm.
Tak, tak, bardzo, bardzo wolno rozgrzewa. Tak jak odśnieżamy na przykład sobie na zewnątrz samochód w zimie, no to dużo wolniej to działa. W Tesli dosłownie, nie wiem, niecałe dwadzieścia minut i masz rozmrożone szyby, a tutaj prawie godzinę. No też można sobie ustawić kalendarz, kiedy ma się rozmrażać, kiedy ma się schłodzić samochód. <clears throat> To jest mniej więcej podobnie, no z tym, że wszystko działa wolniej, cały ekran działa wolniej, cały system działa wolniej. Te, te niby, niby funkcje są wszystkie te same, ale mniej intuicyjne i one naprawdę trzeba coś tam jednak przeklikiwać cały czas. Nie robi, nie dzieje się to automatycznie, a wiecie, my lubimy automatykę.
Znaczy Tesla też rozpuszcza po prostu pod tym względem, bo my y, jeszcze przed Teslą mieliśmy Audi A sześć i mam wrażenie, że dość podobny samochód to był do tego. Wcześniej jeszcze B M K, nie wiem, powiem, że srebrną, nie pamiętam jaki model.
Mieliśmy piątkę, pięćset trzydzieści pięć diesel.
Piątkę, to też w zasadzie z tej kategorii był samochód i, i nawet w środku te auta wszystkie były do siebie podobne, a Tesla tym swoim minimalizmem i elektroniką no po prostu przebija wszystko. Nie wiem jak inne elektryki.
Tak, jest to duży, duży skok, duży skok, jeżeli chodzi o rozwiązania te automatyczne, logiczne.
Mhm.
Wiecie, w Tesli ustawia, ja sobie ustawiłem temperaturę w środku, jej nie dotykam w zasadzie od roku. Automatycznie mi się włącza grzanie kierownicy, foteli, yy, chłodzenie, po prostu utrzymuje mi tą temperaturę, nie dotykam tego, dosłownie nie dotykam tego.
Od roku czasu. Ty lubisz sobie po-, pomieszać.
Ja bardzo lubię. Ja lubię, jak przysmaży słońce, już tak, jest tak już ciepło na dworze i, i tak mi jest gorąco za kółkiem cały dzień. I okazuje się, że ja miałam cały dzień włączone grzanie fotela.
Ja mam, ja mam teorię. Myślę, że ty się już przygotowujesz do menopauzy i, i chcesz takie ciepło-zimno, ciepło-zimno.
I ja mam, y, tak, to moje, to jest y, moje ulubione hasło, że jest, jest mi zimno duszno. To jest już takie maksimum moich osiągnięć. <laughs> Jest mi zimno duszno, więc myślę, że co po niektóra kobieta wie, o czym mówię. <laughs> Ale bardzo dziękuję za menopauzę. No.
No. Kolejna sprawa, mamy tutaj...
Przed tobą rejestrator przejazdu na czerwonym.
O, lubię to, lubię to.
No, Waze działa, jak widzicie. Druga sprawa, mamy tutaj ładowarkę indukcyjną do telefonu. No jest pewien problem.
Ale niewygodna strasznie. Ja teraz to pokażę.
Niewygodna, słuchajcie, to jest taki, taki problem, że mój telefon się tu nie mieści. Ja mam case na lato takiego, wiecie, quadlocka, ze względu na rowery. I ja go tu wkładam. No i niestety nie ładuje się.
Możesz go upchnąć na siłę, ale później nie można go wyjąć.
Nie, muszę zdjąć case. Muszę zdjąć case.
Ale ja mam innego case'a i...
Ja muszę zdjąć case. Wtedy wchodzi, ale nie mogę go...
Ale mi też nie, nie, musiałabym wciskać.
Nie, nie, nie wyjdzie. A wiecie, no ten samochód też ma dostęp z aplikacji, też można go otworzyć, uruchomić. Warunkiem jest to, że telefon, żeby ruszyć autem, telefon musi leżeć na ładowarce indukcyjnej. No, co niestety się nie udaje przy większych telefonach. My mamy iPhony Pro Max i niestety to już się nie udaje. Jedna z najważniejszych chyba rzeczy, takich różnic jest, jak to mówią, do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. No i bardzo, bardzo się przyzwyczaiłem do jeżdżenia jednym, jednym pedałem. Jest to tak wygodne, szczególnie w korkach, no i w ogóle, że no ciężko mi się przestawić z powrotem na jeżdżenie dwoma pedałami. No jest to uciążliwe, mniej więcej porównywalnie jak jazda automatem i z manualną skrzynią biegów, moim zdaniem.
I ja się przyzwyczaiłam też do kierownicy.
A, przyzwyczaiłeś się.
Zobacz, jak widoczność masz teraz. No, wydaje mi się, że gorszą niż w Tesli.
Wiesz co? Nie do końca, bo zobacz, że tutaj ten wieniec górny jest równy z deską rozdzielczą. Siedzi się tu dużo niżej. Takim troszkę klaustrofobicznie jest, nie? Bo siedzisz tak nisko.
Mhm.
O, właśnie mi skorygowało tor jazdy. Po cichu to zrobiło i przyjemnie, nie wyszarpało kierownicy. O, znowu.
Tak, bo Tesla potrafi szarpnąć, no.
O, sprawa hamulcy. No, jest problem tutaj. Jest problem tutaj, nie mogę się przyzwyczaić. Nawet jak jeżdżę kilka dni pod rząd, e, B M ką, to nie mogę się przyzwyczaić ze względu na tą rekuperację, e, na tą reagowanie na, na znaki i tak dalej. Ja nigdy nie wiem, jak ten hamulec zadziała. Raz ten pedał jest bardzo miękki od samego początku, raz jest twardy, od razu łapie, że hamuje z zębami w kierownicy. No jest to nieprzyjemne, w ogóle, w ogóle dziwne rozwiązanie. Dajcie znać, czy kto ma B M K, czy, czy też to zauważyliście i czy da się temu jakoś zaradzić. O, przypominam, że mamy pięćset czterdzieści diesel, jak to mówią, diesel robi tysiąc kilometrów, ale tylko na kartce.
No hej, jak tam?
Zobaczcie, tutaj mamy prawie pół zbiornika, no i przewidywany zasięg trzysta trzydzieści jeden kilometrów, czyli tysiąca też nie zrobi.
No, dojeżdżamy po kwiaty.
I z naszego doświadczenia wiemy, że maksymalnie pięćset sześćset kilometrów i się tankujemy.
Nie wiem, gdzie babcia jest. Nie wiem, gdzie Krysia jest.
Szybka zmiana kierowcy i co się właśnie wydarzyło?
Teraz auto choinka. Naciskam wszystko jak leci.
Jezus.
Dlaczego?
Tu z przodu coś jest.
Aha.
Nie, nic nie ma.
Naprawdę coś było? Nie ma nic, patrzę.
No nie ma nic, no ale ci auto się zatrzyma. A, pasy.
A.
<laughs>
Serio? Zaczyna.
Dobre.
No ale bez przesady, Szymon, to można komuś krzywdę zrobić.
No. Nieźle.
Już się spociłam, a...
Najeżdżasz, najeżdżasz na pasy i staje dęba. Czekaj, ściszę muzykę. Czy pytać, jak twoje pierwsze wrażenia? <laughs>
Należy zauważyć, że próbowałam ruszyć bez odpalenia silnika. Klasycznie.
Nie, jeżeli chodzi o fotele, no to wygoda.
Oj tak.
Ale tu czy tam lepiej?
Oj pani.
Puść pani.
E, gdzie lepsza wygoda? To znaczy nie, myślę, że w tej temperaturze na zewnątrz porównywalne, natomiast te mają pewnie wentylowane siedzenia, nie?
No, nie mają.
Nie mają?
Nie.
No nie, nie jeździłam jeszcze.
W Audi mieliśmy, w tamtej B M C też mieliśmy, a tu nie ma.
No. Ale wiesz co? Nie wiem. No na pewno zagłówki tu lepsze. Jeszcze tego, jeszcze nie, nie, nie czułam potrzeby zmiany tej pozycji, ale przy dłuższej jeździe, no to ja cały czas narzekam na zagłówki w Tesli, bo są nieregulowane i pojawił się w pewnym momencie pomysł, żeby kupić jakieś poduszki tutaj na tą linię odcinka szyjnego.
Zagłówki lepsze. Aha.
No i co? I kolejne wakacje się zbliżają, a my tych poduszek nadal nie mamy.
Ja dodam, że Yy, obawiałem się bardzo foteli w Tesli, ale nieźle, nieźle.
Tylko ceny.
Uwielbiam fotele w B M C. Tu mamy tak zwane komforty, czyli pełna regulacja w zasadzie wszystkiego, co się da. Ale w Tesli no nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Wygodne są te fotele, są dość duże. Nie mają takiego zakresu regulacji jak tutaj, bo tu nawet się łamie, wiecie, oparcie i tak dalej. Wysuwa się tutaj pod, pod udami odcinek, że no tutaj siedzi się bardzo wygodnie, jak w każdej B M C tego typu na tych fotelach. Ale nie ma tragedii, jeżeli chodzi o Teslę. Ten fotel zrobili bardzo ergonomiczny. Niby jest dużo prostszy, krótszy, ale, ale nie ma tragedii.
Gdzie są wycieraczki? A, są.
Automatyczne. No jest tutaj tych przełączników dużo. Można się pogubić.
Ale jak przesiadam się z Tesli do jakiegokolwiek innego samochodu, zazwyczaj spalinowego w zasadzie, to tych przycisków i tak jest zawsze masa i ja to doceniam, bo trochę tęsknię za tymi rzeczami.
No, niektóre.
Znaczy ja, umówmy się, no ja nie wiem, do czego służy ponad siedemdziesiąt procent pewnie tych przycisków, ale czasami mi tego brakuje.
No może pokażę trochę. Tu klimatyzację też już mamy na ekranie, ale dedykowanym na dole. No tutaj jest masa przycisków od wentylowania szyb i tak dalej. No na kierownicy jest masa przycisków. Co mi się nie podoba, co B M K zmieniła, przerzuciła podgłaszanie i ściszanie radia na prawą rękę. Po co, jak tutaj mamy zaraz obok? W starej B M C mieliśmy po lewej stronie i to było dużo bardziej wygodne. No bo jeżeli chcę podgłośnić albo ściszyć, no to sobie już tutaj sięgnę prawą ręką. A tam było wygodne, że jak się jechało lewą ręką na trasie, to nie trzeba było używać w ogóle prawej, żeby sobie regulować muzykę. No tutaj przenieśli te wszystkie asystentów ruchu. Działa to dobrze, o dziwo. Ci wszyscy asystenci. Zatrzymuje się, rusza. No jest to już dopracowane. Ekran mi się kiedyś nie podobał. O, nie wiem, czy widać. Ale się przyzwyczaiłem i jest fajny. Odbija się bardzo.
Mhm.
Jeszcze patrząc z pozycji tutaj pasażera, nawigatora, no to jednak w Tesli doceniamy to, że ten cały ekran jest przeniesiony w Tesli za kierownicę, plus tam podstawowe wskazania samochodu, a tu ten duży ekran mam cały w zasadzie dla siebie do dyspozycji. Jest to bardzo, bardzo pomocne w trasie. Po drodze mogę sobie patrzeć, gdzie możemy się zatrzymać na obiad, szukam sobie hoteli i tak dalej, restauracji. Bardzo, bardzo pomocne to jest.
Nie, nie pobróć autka, dobra?
No tu niestety no działa to, ale to już nie jest to samo. No, oddalać nie można. No jak widzicie, wow, ale urwałaś.
Jezus Maria.
Jak widzicie, to, to nie działa tak płynnie jak w Tesli. No, ekran jest dużo mniejszy. Korki. O, słyszeliście, jak przejechał przez tory? Bardzo mięciutko. Czerwone. Tu też dużo przycisków. No i telefony tak wozimy i niestety się nie ładują. Tutaj na kubeczki też są maleńkie. No i teraz takie szybkie jeszcze podsumowanko. Co myślisz?
Ja?
No ty.
Chyba elektryk. Podoba mi się, to znaczy no podoba mi się ten samochód, to my zresztą wcześniejsze też były podobne, ale jednak elektryk rozpuszcza. Tu, tu się męczę tym szarpaniem, tym hałasem, chociaż ten hałas w mieście mi się podoba, ale na trasie myślę, że bym się zmęczyła.
No właśnie, nie powiedziałem, że jest jednak szarpanie.
Jest szarpanie. Albo mam cię, albo jestem nieprzyzwyczajona.
No tam masz więcej mocy.
Nie spodziewałam się, że to powiem, ale tutaj tylko nie wiem, jak to się nazywa. Mam wyświetlacz na szybie. Pręd.
Przyzierny, no.
Yy, przeszkadza mi to.
Tobie przeszkadza?
Tak, denerwuje mnie to.
Ja lubię.
Rozprasza mnie bardzo.
A, no bo ty przekraczasz prędkość cały czas i ci tam mruga na czerwono. Ja, ja z samochodami spalinowymi na pewno się nie pożegnałem na zawsze, ale, ale widzę, widzę zalety elektryka.
I, i przy skręcaniu teraz, przyznam szczerze, że jak skręcam w Tesli i na ekranie wyświetlają mi się przeszkody, które są po lewej stronie na przykład, to mi dużo pomaga. Tutaj też jest ten wyświetlacz i tu mi się pewnie też to samo wyświetla, ale nie?
Nie. Nie.
No to nie, no to rozpuściła mnie Tesla, bo, bo tu, tu zgłupiałam, nie pamiętałam, gdzie mam się patrzeć, w lusterka.
Ja tego nie mogę pojąć. Ja to zauważyłem, że ty często wybierasz zamiast patrzenia w lusterka, to patrzenie w ekran.
Mm.
Przeraża mnie to.
Mm.
Przeraża mnie to <laughs> naprawdę.
Nie, myślę, że ja dwuetapowo, no patrzę w lusterko, ale wspomagam się też ekranem, bo nacięłam się, może niekoniecznie w Tesli, ale w innych autach na jakichś martwych punktach, gdzie nie widziałam w lusterku samochodu, a nagle okazuje się, że tam coś jest.
A, nie, ja nie patrzę. Aha. No rozumiem. Ciekawe spostrzeżenie.
Takie kobiece.
Bardzo chyba. Co do, co do samochodu elektrycznego, tak, chyba, chyba teraz bym spróbował e, jakiegoś Chińczyka typu Zeekr, Denza, więc
Ale elektryka?
no, tym stwierdzeniem e, zapraszam Was do zakupu tej bębki. Jest na sprzedaż, jeżeli ktoś szuka, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. E, samochód z niskim przebiegiem, bo ma niecałe pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dajcie znać w komentarzach, wyślemy Wam link Do ogłoszenia. Samochód już ma zatwierdzony leasing, gdyby ktoś chciał wziąć w leasing na dobrych warunkach. Wystarczy podać N I P swojej firmy, no bo wiadomo, samochód jest na pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Serdecznie zapraszamy.
Lu, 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 lu. Lu, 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 lu.
O, silnik się zapalił. Robi co chce. A czemu zapalił? Ile baterii jest? Na dwa tylko. No to mało. A, widziałem, że ci tam ręka poleciała.
No bo, no bo nie wiem, gdzie są wycieraczki.
Poleciała ci tam ręka.
Tutaj, nie wiem. Nie wiem.
Co tam kręcisz? Nie umiesz wycieraczek włączyć?
Nie.
Ale już upośledzenie normalnie.
Nie wiem.
Dwa lata. O, to z tyłu.
Spryskiwacz. O Jezus, to spryskiwacze włączyłam.
I to z tyłu.
Nie wiem.
Z tyłu, nie? Mama polała.
Chyba przez przypadek to włączyłam, ale się udało.
Jezus, dwa lata. Autem dla upośledzonych i zobacz, co się stało. No dzisiaj próbowałeś ruszyć bez odpalenia silnika.
No.
Niestety korki, ale do vlogowania to auto się nie nadaje, bo mruga ekran. No właśnie.
Bus pasem, właśnie.
Bus pasem z prawej byśmy śmignęli do domu.
No właśnie. I się wszystko wyjaśniło.
No. Silnik odpala. Gaz, ruszyło i wyrywa. I to jest właśnie przez to, że się dodaje gazu trochę, nic się nie dzieje, to się wciska więcej gazu i on wtedy wyrywa. Musisz się nauczyć jeździć autem od nowa.
Mm.
To jest po prostu tak jak w takim starym Mercedesie. Wszystko trzeba robić z wyprzedzeniem. Włącz autopilota, ustaw na dom i jedziemy.
No i co? I tu nie ma regulacji?
No nie wiem, kombinuj. Tak naopowiadałeś wszystkim, że jest regulacja.
Znaczy, no wiesz, i tak jest do przodu ta poduszka, ale wygląda, jakby to była regulacja.
Silnik się znowu odpalił, już nie można szeptem mówić, tylko trzeba głośniej.
Nie wiem.
Przy okazji klimatyzacja włączyła się na wyższe obroty. Przyjemnie buczy, ale buczy. Stoimy zamiast jechać tam prawym. Siuch. O, udało ci się ładnie ruszyć. A, bo silnik był odpalony.
Mhm. Znów w mojej duszy melancholia staje na głowie, by lecieć do chmur.
Do licha spadam znów w dół.
I zgasł.
On na mnie.
I szarpło. To ty czy samo tak szarpło?
Samo. Dręczy i męczy metropolia.
Zobaczymy, jak ruszysz. No.
Pięknie.
Pięknie.
Pan czy pani by mnie tu wpuścili?
Ale to musisz jechać w ruchu i wtedy. A nie wszyscy stoją w miejscu i ty włączysz migacz i gdzie macie puścić? Nie ma gdzie.
Dobra, mam tu
No dasz radę, no przecież tu jest moc. O, właśnie. O, pięknie to zabrzmiało.
Dziękuję, że zostałeś z nami do końca. Mam wrażenie, że ten odcinek powinien mieć tytuł Baba za kierownicą. Jeżeli zgadzasz się z tym, daj łapkę w górę. Do zobaczenia.